Witajcie moi kochani. Tak, na samym początku chciałam Wam bardzo... O, e, zmieniłam baterię, chciałam powiedzieć, więc będziemy mieć lepsze połączenie. Em, na samym początku chciałam Wam naprawdę z całego, z całego serca podziękować za wszystkie piękne komentarze. Słuchajcie, jak ja je czytam, to mi naprawdę napływają łzy do oczu. Uff. Muszę, muszę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem Waszej wdzięczności pod moim adresem. Um, powiem Wam tak, ja ten rok jeszcze, dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak jak Wam mówiłam, dla wszy-, właściwie chyba dla wszystkich był ciężkim rokiem, dla mnie również. Um, chyba najgorszym w ostatnich dziesięciu latach. <laughs> Um, ale muszę Wam powiedzieć, że największym szczęściem tego roku było otwarcie tego kanału. Naprawdę. To mówię z całego y, serca i dziękuję Wam, że jesteście ze mną. To jest pierwsza sprawa. Uff. <laughs> Druga sprawa, niektórzy z Was pytali właśnie o te rytuały magicznej nocy, więc ja bardzo szybciutko powiem tylko, jak to się odbywa. Kochani, piszemy na karteczkach trzy, trzynaście życzeń, co chcecie, aby się spełniło. I od Wigilii wieczora zaczynamy po jednej karteczce, je zwijamy w jakiś rulonik, czy, czy tak, żeby nie było widać, jakie to jest życzenie. I przez następne trzynaście dni y, będziemy codziennie palić te kartuszki. Ja Wam pokażę je, bo ja już swoje przygotowałam. Czekajcie. Tak to u mnie wygląda. Ja tu mam już trzynaście życzeń i palimy, nie zaglądamy i codziennie od Wigilii, czyli Wigilia, pierwsze życzenie palimy. W pierwszy dzień świąt palimy drugie, w drugi dzień świąt palimy trzecie i tak przez dwanaście dni. Zostaje nam, czekajcie, <laughs> zostaje nam trzynaste życzenie. Też je palimy, ale zanim je spalimy, otwieramy karteczkę i to życzenie mamy sobie sami spełnić. Czyli um, te dwanaście życzeń, które spalimy, to oddajemy w ręce uniwersum i uniwersum to, to spełni. Wierzcie mi, ja to już robię od kilku lat i e, te wszystkie życzenia, które oddałam w uniwersum, zostały spełnione.
A życzenie, które miałam sobie sama spełnić, no w tym roku się niestety nie udało, kochani. Także e, na uniwersum można polegać, na sobie nie zawsze. E, to następna sprawa. No, e, co zauważyłam dzisiaj, kochani? E, zauważcie, a to muszę powiedzieć, że jestem leciutko smutna, ponieważ rady od uniwersum, to ostatnie wideo, niestety nie cieszyło się zbyt wielką popularnością. E, wszyscy, wszystkim tym, którzy oglądnęli to wideo i docenili te rady, jestem bardzo wdzięczna i to są właśnie osoby, które jak najbardziej właściwie są na tym kanale. Bo ten kanał nie jest po to, żeby Ci codziennie mówić, on Cię kocha i on wróci, a on właśnie dużo myśli o Tobie, a w tej chwili myśli o tym i o tamtym. Ten kanał służy do rozwoju duchowego, kochani. Ja jestem doradcą duchowym, wykształconym, podkreślam, więc w temacie siedzę trzydzieści lat, naprawdę, więc ja nie będę tylko po to, żeby komuś, żeby mieć ogromną oglądalność, robić Wam słonecznych czytań. Ja pozostanę przy mojej ścieżce, więc jeśli jestem w stanie komuś pomóc, to będę to robić bardzo chętnie. Jeśli ktoś liczy tylko i wyłącznie, że ja będę klepać jego następne ruchy, je, co on dzisiaj o tobie myślał i tak dalej, i tak dalej, kto zna moje czytania, wie, że to w ogóle to nie moja bajka. A propos bratnich dusz, wszyscy ci, którzy znajdują się w procesie bratnich dusz, będą i wiem, że oglądają właśnie również czytania, które nie mają w ogóle nic wspólnego z miłością. Dlaczego? Ponieważ oni chcą się rozwijać na swojej drodze. Bratnie dusze, jeśli spotykamy bratnie dusze, zresztą kogokolwiek, każdy człowiek jest dla, nam, dla nas jakąś lekcją, czy pozytywną, czy negatywną. Każda osoba, którą spotykamy na swojej ścieżce życiowej, jest dla nas jakąś nauką, więc również w procesie miłości bratnich dusz liczy się rozwój wewnętrzny. Jeśli Ty mówisz, że jesteś, że spotkałaś swoją bratnią duszę, a tak naprawdę to Ci zwisa i powiewa, jakie tematy masz przerobić, tylko oglądasz trzydzieści y, y, czytań na YouTubie dziennie, żeby Ci tylko potwierdzili, że on wróci, bo Cię kocha, to daleko z tym nie zajdziesz, kochanie. Więc y, może zaraz dostanę wiele y, y, dislike'ów, może zaraz y, pożegnam się ze właśnie z kilkoma subskrypcjami, ale szczerze mówiąc nie zależy mi na tym, bo ja tutaj chcę naprawdę mieć osoby, które chcą na sob- nad sobą pracować, które y, są połączone z górą, tak jak ja, i razem będziemy tworzyć tą piękną, świetlistą rodzinę i będziemy pracować nad sobą, będziemy rozwijać nasze dusze i będziemy się udoskonalać, bo dokładnie tego chce od nas Bóg, tego chcą nasi przodkowie, z tego się cieszą nasi opiekunowie duchowi, nasze aniołki, jak również całe uniwersum. Więc kochani, rozwijając się tutaj, również rozwijacie się w światach równoległych. O Jezu, miałam tego tematu nie ruszać. W każdym razie powiem tak, to jest moje zapatrzenie. Jesteśmy, dusza jest multidymensjonalna, więc według mnie, owszem, były inkarnacje, ale dusza może żyć równolegle w różnych światach. Więc e, jeśli tutaj się rozwijacie, rozwijacie się również w tych innych e, rzeczywistościach. Mam nadzieję, że większość z Was zrozumiała, co miałam <laughs> teraz do przekazania. Kochani, no i dobra, i wiecie co, ja dzisiaj sobie tak pomyślałam, e, że zrobimy sobie taką analizę, uwaga, <laughs> zrobimy sobie jego analizę, jak naprawdę wygląda jego życie, jego świat wewnętrzny. Najpierw zobaczymy, jak się prezentuje na zewnątrz, to wtedy będziesz wiedziała, czy idziesz z tym czytaniem w rezonans, a później zobaczymy, jak naprawdę wygląda jego wnętrze. Ok? No to ruszamy! <laughs> Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. No i oczywiście wzywamy patrona naszej wspaniałej, świetlistej grupy, czyli Archanioła Michała, i prosimy o ochronę i prowadzenie w czasie tego czytania. Ok. Jak prezentuje się osoba, o której myślisz, jak on się prezentuje? Ja będę mówiła zawsze z perspektywy kobiety patrzącą na mężczyznę. Wiem, że mamy tu panów, którzy, którym również e, robiłam i jeszcze muszę zrobić e, e, czytania prywatne, więc bardzo się cieszę, że nasza e, grupa również e, jest pełna męskiej części. E, pięć przecinek trzy procent całego kolektywu to są panowie. Także witajcie koledzy <laughs> na kanale. No i patrzymy. Nawet jeśli załóżmy e, patrzy kobieta na kobietę, e, mężczyzna na mężczyznę, to zawsze sobie przewróćcie to wszystko do swojej sytuacji. Ok, kochani? A może być również tak, że ja mówiąc o tobie, e, o nim, będę mówić o tobie, bo również to jest energia kolektywu. Ok? O, ale się nagadałam, Matko Boska, jakbym jeszcze dzisiaj za mało się nagadała. <laughs> Dobra, kochani. Jak on pokazuje się na zewnątrz? Jak, jak go świat postrzega, jak ty go postrzegasz? Mamy Eremita. Czyli to jest karta takiego wycofania, tajemniczości. Ty praktycznie niewiele o nim wiesz, on wiele ukrywa. Bardzo często wycofuje się, um, unika życia takiego towarzyskiego może, może niekoniecznie, ale bardzo często wchodzi do tej swojej jaskini i nic o nim nie widać, nic o nim nie słychać. Czyli to jest facet, który również bardzo chętnie jest sam ze sobą. Co jeszcze? Jak jest postrzegany na zewnątrz? No na zewnątrz to jest oczywiście ciacho z rycerzem buław, to jest e, wszędzie go pełno, jeśli nie siedzi w swojej pustelni. Czyli to jest taka ze skrajności w skrajność. Albo go wszędzie pełno, jest duszą towarzystwa, ma powodzenie u kobiet. On zawsze mówi, jaki to on jest wspaniały, ile kobiet to on już miał, e, ile może mieć. Ach, podróże, imprezy i życie towarzyskie i tak dalej. E, Czyli mówię, taka ambiwalentna energia, czyli najpierw się wycofuje i siedzi załóżmy tydzień w domu i myśli, analizuje i może wpada w depresję, może niekoniecznie, albo medytuje. <laughs> Po czym wychodzi z tej swojej nory i wszędzie go pełno i, i wielki y, król, y, rycerz buław. Taka też niedojrzała energia. Czyli on może być starszy, ale zachowuje się jakby miał, nie wiem, może ma pięćdziesiąt pięć lat, a zachowuje się jakby miał dwadzieścia pięć. Czyli tak się pokazuje na zewnątrz. Co jeszcze? <clears throat> No oczywiście jestem singlem, ja w ogóle nie chcę związków. No niekoniecznie związki, no może już nie, mi dobrze samemu, mam swoją zabawę i w ogóle. Nie, nie, związki to nie dla mnie. No i w ogóle to jestem zwycięzcą, ja w pracy to w ogóle jestem super, na zewnątrz i, i tak dalej. Czyli taki facet naprawdę z przerośniętym ego, ja go tak tutaj odbieram. Czyli jestem szczęśliwym singlem, mam kasę, e, w ogóle czego się nie ruszę, to wszystko jest z powodzeniem i nie, no jestem po prostu the best. Z takim gościem mamy do czynienia, ok? A teraz patrzymy, jak naprawdę wygląda jego wewnętrzne życie, jak wygląda jego dusza. <laughs> Zaglądamy. Oczywiście markowe ciuchy, wiecie, porządne auto, może nawet ma w pięciu bankach kredyt, ale na zewnątrz jest git. No, ale mamy potwierdzenie. Jak wygląda? Aha. Słuchajcie, tak naprawdę e, z wisielcem to on jest zawieszony. On tak naprawdę nie potrafi sam siebie zidentyfikować. Nie wiem, kim jestem, nie wiem, czego chcę, nie wiem, co mam robić. Oglądam wszystko z każdej perspektywy i tak naprawdę to w jego wnętrzu jest zagubione dziecko, które nie wie, w którą stronę ruszyć. Z kartą gwiazdy on ma bardzo wiele marzeń, które tak naprawdę <laughs> nigdy nie zostały spełnione. Tutaj na tej karcie ja Wam pokażę, zobaczcie. Ten gościu walczy ze smokiem. I co prawda karta gwiazdy mówi o spełnieniu marzeń, karta gwiazdy mówi o uniwersum, ale tutaj na tej karcie, bo to jest Runic Tarot, czyli jak, ja, jak, jak znacie już te, ten, tego tarota, to wiecie, że to niekoniecznie są aż takie jasne i świetliste karty, dlatego je biorę właśnie do takich e, mistycznych czytań. Czyli tak naprawdę to on w głębi, w głębi serca walczy właśnie z tymi demonami y, swojej duszy, y, które mu może nie pozwalają żyć tak, jakby chciał, nie pozwalają mu żyć jego marzeniami. Czyli tak naprawdę to on ma bardzo wiele marzeń, ale nimi nie żyje. Czyli to, co tutaj pokazuję, to jest bardzo powierzchowne. Co jeszcze?
Co jeszcze odbywa się w jego wewnętrznym życiu, w jego duszy? Mamy rycerza mieczy. Tak naprawdę ym, to on bardzo racjonalnie podchodzi do tematów, bardzo z głową. On jest ostry również dla siebie. On sobie wiele rzeczy zabrania. On sam siebie krytykuje. On y, kieruje ten miecz do siebie. Tutaj też często właśnie słyszę, bo mamy dwie runy. Mamy Tiwaz, to jest runa Boga, i mamy również Turisas na, tym, na tej karcie. E, to jest również siła Stwórcy, kochani. Więc ja tutaj odbieram wrażenie, że on e, właśnie z tym mieczem często kieruje właśnie ten miecz w stronę Boga. Oskarża go o to, że tak naprawdę to jest nieszczęśliwy, bo w swoim wnętrzu jest nieszczęśliwy, ponieważ jest zawieszony, on nie wie, kim jest, on nie wie, w którym kierunku się udać, on walczy ze swoimi demonami, nie żyje swoimi marzeniami. Jest bardzo ostry w stosunku do siebie, to jest jego wnętrze, czyli tak zwana ciemna strona duszy. Bardzo głęboko w swojej duszy również e, uważa, że dla niego jest bardzo ważny ruch do przodu i wiecie co? Ja odnoszę wrażenie, że on wykonuje jakiś zawód, że on uważa, pomimo tego, co pokazuje na zewnątrz, że tak naprawdę to w swoim życiu zawodowym to mógł, mógł zajść dalej, więcej osiągnąć, że tak naprawdę to powinien, po, powinien mieć więcej pieniędzy, że to wszystko powinien robić kariera, a tak naprawdę to to się bardzo powoli porusza i niekoniecznie są jego oczekiwania spełnione. Czyli jeśli na zewnątrz pokazuje dziewiątkę monet, zajebisty single, kasa i w ogóle, tak w jego wnętrzu to jest na zasadzie za wolno, pomału dochodzę do pieniędzy, za wolno robię karierę. Tak naprawdę to jeszcze nic wielkiego nie osiągnąłam, no bo mamy cały czas tylko um, właśnie tylko rycerzy, nie króla. Czyli on się nie uważa w ogóle za króla. To jest energia rycerza, czyli zawsze mogłem więcej osiągnąć.
Co jeszcze w jego wewnętrznym świecie? Co jeszcze ukryte? Hmm. Wiecie co? On tutaj, on by chciał jakiegoś ruchu, on by chciał przejść do przodu, on by chciał coś robić, ale tak naprawdę to tak jakby powiedział, jestem za głupi. Jestem za głupi, yy, nie wiem jak, yy, nie potrafię dokonywać wyborów. Yy, właśnie on ma naprawdę problem z dokonywania wyborów. Często właśnie swoje przeznaczenie czy wybory oddaje w ręce yy, przeznaczenia. Na zasadzie to ja nie muszę dzisiaj wybrać, może wybiorę jutro, a jak nie wybiorę, to się samo yy, rozplączę, wyplączę, samo się jakoś tam ustawi. Także facet ma naprawdę problem z podejmowania wyborów. On po prostu jest takiej energii dziecka. We wnętrzu, słuchajcie, bardzo, bardzo tęskni za miłością. E, również chciałby żyć swoją seksualnością, ale to jest tylko i wyłącznie jego wnętrze. Tęskni za właśnie bratnią duszą, za tą miłością, ale no niestety on nie potrafi komunikować. To jest jego największym problemem, kochani. On całe życie, pomimo tego, że tęskni za tą miłością, on nigdy nie potrafił mówić o uczuciach, on nie potrafi y, komunikować, on jest na, jeśli chodzi o poziom emocjonalny, jeśli o komunikację o uczuciach, on jest na poziomie dziecka. I to wprowadza go, słuchajcie, on, on chciałby żyć miłością, seksualnością, ale on nie potrafi w ogóle okazywać uczuć. Z tego wprowadza innych w energię braku, jak również siebie samego. Jemu ciągle coś brakuje i tak naprawdę to on tutaj może powiedzieć, że miałem okazję, czy spotkałem swoją bratnią duszę, była wspaniała seksualność, była miłość, ale wszystko spieprzyłem, bo nie umiałem powiedzieć tej osobie, jak, tej osobie, jak ważna jest dla mnie. Tego brakowało jej i tym samym ja straciłem tą osobę.
Smutna energia. Bardzo smutna. Hmm. Słuchajcie, osoba, która jest, bo znowu mamy pazia, czyli znowu mamy niedojrzałą energię. To są tylko impulsy i on wie doskonale, że on na tą chwilę również nie może dać stabilności drugiej osobie. Nie dlatego, że może brak mu kasy, ale on po prostu jest niestabilny uczuciowo, no i może też i finansowo, bo on jest w energii, w energii yy, pazia. Wiecie co, ja tutaj na podstawie tego czytania patrzę, że to jest naprawdę nieszczęśliwy gościu, który jest w dziecięcej energii, który nie wie, w którą stronę się ruszyć, który pod, y, y, oddaje y, wybory, czy dokonuje, nie, nie potrafi dokonać wyboru, który tęskni za miłością, za seksualnością, za tą bratnią duszą. Y, może właśnie, chociaż ja tu nie mam żadnej karty przeszłości, ale te tęsknoty są, ale on sobie zdaje sprawę, że on nie jest w stanie nikomu zapewnić tej stabilności, że on nie potrafi powiedzieć, yy, wyznać uczuć i tym samym, jeśli spotka jakąś osobę, która jest dla niego ważna, niestety ta osoba, yy, nie słysząc, nie czując tego, że on ma uczucia, po prostu może odchodzić od niego i to mogło się zda- zdarzyć już kilkakrotnie w jego życiu. No i też nie potrafi dać stabilności, bo on nie potrafi podjąć decyzji, kochani. Nie potrafi w ogóle podjąć decyzji. Czyli ogólnie duże dziecko. Dobrze, to jeszcze weźmiemy jedną, dwie karty i będziemy kończyć to czytanie. No może cztery. <laughs> Hmm. Wiecie co, on tak w głębi duszy by chciał być tym cesarzem, by chciał, aby był postrzegany właśnie jako ten silny, mocny mężczyzna. I wiecie co? To jest jego chyba największą tajemnicą i największym takim pragnieniem, żeby być prawdziwym facetem. I powiem Wam tak, że tutaj, jeśli o to chodzi, to on bardzo mocno współpracuje z uniwersum i ja tu czuję, że prosi Boga, aby dał mu tą siłę, aby w końcu mógł być facetem, aby potrafił dokonywać wyborów. Jego Całe życie to jest walka. Walka i przegrana, walka i przegrana. I tak naprawdę to on już czuje się zmęczony. Czyli, kochani, to co widzicie na zewnątrz, to nie ma w ogóle nic wspólnego z tym, co się dzieje w środku. To jest gościu zagubiony, zmęczony, mający kompleksy, że tak powiem, niedorozwinięty emocjonalnie, nie potrafią, nie potrafiący podejmować ważnych decyzji. On pozostawia te decyzje innym. I teraz wyobraźcie sobie jedną sytuację, która właśnie płynie z góry. E, przykład. Zakochał się pięknie, dziewucha się w nim zakochała, e, wszystko pięknie, bratnia dusza, miłość płonie, ale on nie potrafi jej powiedzieć, że ją kocha, że jest dla niej ważna, czyli wchodzi w energię dziecka, czyli lekkość, bo mieliśmy również głupca, lekkość, nie wiem co zrobić, ona czeka miesiąc, dwa, trzy, po czym mówi, no to wiesz co, jak nie potrafisz podjąć decyzji, czy chcesz być ze mną, czy nie, no to do widzenia. I co się dzieje? Wpada w dół, cierpi i, w koń- i się wkurza i mówi, Panie Boże, czemu ja jestem taki słaby, dlaczego? Patrzcie, co się dzieje. <laughs> Dlaczego ja nie potrafię podjąć decyzji? Proszę, pomóż mi, ja już nie mam siły. Czyli ogólnie zagubiony facet. Kochani moi, to to by było na tyle. Ja jestem ciekawa <laughs> na Wasze komentarze odnośnie tego czytania. Przede wszystkim jestem ciekawa, ile z Was, ile osób poszło tutaj z tym czytaniem w rezonans. Ja chyba tak. <laughs> Okej, moi drodzy, to póki co mówię Wam do widzenia, do zobaczenia, buziaczki. Pa!